Ale super. Masakra, nie? Co to vloguje?
Nie, on tu kosi.
Mówię, kurde, znowu.
Nie, nie, mówię, że nagrałem ciebie. Dawaj, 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 do przodu! Dawaj, rura! Gaz! Mocno! Nie, dobra! Stój, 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 stój! Rura!
Do góry rękę, mocno wyciągaj!
Nie, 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 nie!
Dobra. Nie wyciąga skrzydła nad głowę.
Tak. Gaz, gaz! O! Stój, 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 stój! Gaś, gaś, gaś! Nie, nie, nie!
Wyciągaj, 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 wyciągaj! Wyciągaj! Dobra! Puszczaj, daj raz!
Woohoo!
To jest trzydzieści.
Pięknie, pięknie, Rafał.
Dobrze. E, podkurcz nogi jak chcesz. Mocno pod brodę aż, pod brodę nogi. Dobrze, gaz równy taki, okej. Coś tam ma chyba nie podpięte albo...
Coś, kurde, ta w ogóle prawa ręka mu wisi wyżej, coś tak jakby w ogóle skrzywiło.
No dobra, nic się nie stało. Daj troszkę gazu, troszkę gazu, mocniej gazu. Nabierz wysokości.
Coś tam jest luźnego, wiesz, padło chyba w oplot. Więcej gazu, daj więcej gazu, bo jest mała wysokość. Więcej gazu do góry. Więcej gazu, gaz, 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 pełen gaz, pełen gaz teraz, pełen gaz, pełen, pełen gaz, pełen gaz.
No, pijemy. No, z wiatrem jak.
Nie masz pełno gazu, pełen gaz. O tak.
Bo on nie zdaje sobie sprawy.
Teraz jest z wiatrem, jest ok, dobrze jedź, pełen gaz, pełen gaz, pełen gaz, pełen gaz.
No właśnie.
Daj więcej gazu, daj mu więcej gazu. Zawróć sobie leciutko, lewą steróweczką, lekko lewą, lekką lewą, na Wisłę, w stronę Wisły. Nie mocno, lekko, o tak. O tak, dobrze, bardzo dobrze. No ale będzie banan, ten.
Ale te komary to? No.
No co zrobisz?
Masakra.
No,
Ale jestem popsikany niby na komary, nie?
Tak?
to nic nie daje.
Ale to widzę, że to...
To są odporne.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. E, spróbuj podkurczyć nogi, słuchaj, jakbyś chciał. Podkurcz pod brodę nogi, żebyś weszedł w uprząż. E, nogi do góry, jak możesz.
On nie słyszy.
Słyszę.
Nie, nic nie robi.
Ja to też nie kontaktowałem.
Ja, ja.
Tylko na czym innym się człowiek skupia w tym momencie, tak.
Pełen gaz daj, żebyś wyżej wzbił się, wyżej wzbij się, daj gazu mu. Teraz jesteś pod wiatr, daj mu gazu. Chyba że chcesz lądować, twoja, twoja decyzja.
A wy na takiej wysokości czy wyżej?
Słucham?
Tak byłem czy wyżej?
Wyżej poleciałeś. Teraz to jest piętnaście metrów. Uważaj na szyję, na szyję, na szyję.
O,
O.
Leć, dobrze jest, leć, jeszcze jedno kółko zrób, tylko daj gazu pełno.
i tak będę co ja powiem. Ja już nie przeszkadza i to.
Będziesz wisiał, ale to wytrzymasz tyle, wiem, że jajka bolą.
<laughs>
Mój kręgosłup, ja, ja tam chuj.
Ale nie, on może być inaczej, wiesz, ułożony być uprzęży. Dobrze, dobrze, tylko wyżej leć, jesteś za nisko.
Polataj jeszcze.
Wyżej, daj gazu mu.
Lataj!
Dobra.
A. A to leć, Robert! O.
Nie słyszy, wypięło się, no mówi, że nie słyszy.
Nie słyszy? A mógł kabel mu wyskoczyć?
Ale nie, ty, zero dwadzieścia pięć mamy chyba.
Może z radia? Wow!
Przestaw.
Tak.
sto czterdzieści sześć, dwieście siedemdziesiąt pięć. Robert, słyszysz teraz? Nie, no, jo, kiwnął głową.
Słyszy, słyszy, daj gaz. Daj, daj gaz, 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 bo jesteś za, za nisko, gaz. Gaz i leć na Wisłę teraz, gaz i na Wisłę, pełen gaz nawet, pełnego obroty, pełen gaz, gaz do dechy. O, teraz słyszy.
Nogi powiedz, może teraz się jakoś spróbuję sobie.
Spróbuj nogi pod brodę przykurczyć, jak jeszcze masz trochę siły, żeby weszła uprząż. Mocno, ale nogi pod brodę mówiłem. O tak, tylko ręce nie zaciągaj sterówek czasami przy tej pozycji. Takie coś. Jeszcze raz staraj się to zrobić, te nogi.
Pod brodę, tak.
Nogi pod brodę. Możesz lecieć, jak ci jeszcze jest wygodnie na tyle, to możesz lecieć. O tak, no dobra, nie wejdziesz, to nie, nie wchodź. Jak słuchaj, możesz wytrzymać, cię jajka nie bolą, to leć jeszcze jedno
Ale daję.
A można puścić sterówki se o,
kółko.
Można,
A jak nie, to ląduj.
a złapię z
można, ale najlepiej
Tylko daj więcej gazu i nabierz
powrotem?
lepiej pod wiatr to robić.
wysokości. Gaz, ręce do góry, ręce do góry i gazu, pełen gaz, pełna moc.
Pamiętaj, na dużej wysokości. Najlepiej złap jedną sterówkę, jedną ręką dwie sterówki i drugą ręką tą wolną.
Aha. Aha.
Dobra, popuść wiatr, popuść wiatr, popuść wiatr,
Ale te cały czas musisz pamiętać, żeby trzymać u góry.
Te dwie razem.
tak, popuść, popuść wiatr, popuść wiatr.
Słuchaj, dobrze, wiesz co, wyłącz silnik.
Łagodnie.
Dobra, wyłącz silnik i ląduj na tej drugiej łące skoszonej.
Zgaś.
Wyłącz silnik, wyłącz, wyłącz. Dobrze, i ląduj tam na tej drugiej łące skoszonej. Za mocno go bujało, może się rozwiać powietrze.
Powiedz mu, jak ma lądować, bo on też nie wie do końca.
Nie ma co, nie ma co, nie ma co ryzykować.
Na razie niech odpuści sterówki.
Dobrze, teraz sobie lecisz, leć, leć, czy tam na łące wylądujesz, czy na drodze, nieważne, czy w polu.
Ja myślę, że lądowanie jest straszne.
Leć sobie, mamy bardzo dobrze.
Przypilnuj go ze sterówkami.
I tak metr przy ziemi zaciągnij
I kiedy się zaciąga? Aha.
Nad samym końcem.
sterówki. Jeszcze nie, jeszcze nie.
Też.
Teraz zaciągaj powolutku, jeszcze mocniej, mocniej, mocno. O, super, odwróć się, odwróć się. I mocno zaciągnij. I podejdź pod skrzydło, podejdź pod skrzydło, podejdź, podejdź, podejdź. Dobrze.